Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio zbudowaliśmy taką oto willę, która znajduje się za mną, jeżeli jej jeszcze nie widzieliście, oczywiście jak zawsze pod koniec odcinka będziecie mogli sobie do niej wrócić. Moim zdaniem ona wygląda naprawdę, naprawdę sztosik. Tu akurat pokazywałem coś dla wspierających. A, no i oczywiście wspierający mają dostęp też do bonusowego odcinka, gdzie robimy wnętrze tej willi. Podobnie będzie tak samo dzisiaj, również będziecie mieli dostęp do takiego odcinka. Jeżeli chodzi o domek, który dzisiaj zbudujemy, jest on naprawdę, naprawdę fajny. Moim zdaniem fajny i ja bym, powiem szczerze, zbudował całe osiedle takich domeczków. Dawno takiego domku nie budowałem i chyba w ogóle po raz pierwszy zbudowałem taki typowy domek. O, zawsze mnie prosiliście o taki typowy domek, że Patryk, fajnie, że budujesz willę, ale zbuduj taki typowy, typowy domek. No to macie typowy, typowy domek i powiem wam szczerze, wyszedł naprawdę ładnie. Zaraz wam pokażę, jak bez shaderów wygląda. Bez shaderów wygląda on w taki oto sposób, także <laughs> też naprawdę wygląda dobrze. To jest domek, który będzie wyglądał naprawdę świetnie i to zarówno z shaderami, jak i bez. Kurczę, powiem wam szczerze, tak dawno nie nagrywałem odcinków z budowania z Minecrafta, że aż się odzwyczaiłem. W środku oczywiście ma też całkiem, całkiem fajne miejsca, bo powiem wam szczerze, ten domek, który akurat tu my budujemy trochę inny, bo wymiary tego domku to jest 11 na 10, a my będziemy budowali typowy kwadrat 11 na 11, także będziecie mieli jeszcze tu jedną bonusową kratkę w tę stronę, także myślę, że spoczko. Do góry wejście mamy w taki oto sposób, no i u góry też mamy naprawdę całkiem spoko miejsce, no i dach tutaj od wewnątrz nie mamy tego czarnego, brzydkiego dachu, no bo jest zakryty tym, nie? Także no moim zdaniem wygląda to naprawdę, naprawdę rewelacyjnie. Tutaj tylko muszę teraz zmienić wyjście, bo powinno być w taki oto sposób. Dokładnie w taki sam sposób jak z tej strony. No moim zdaniem wygląda to naprawdę kozacko i mam nadzieję, że będzie wam się podobał ten domek, bo no wygląda dobrze i bez shaderów, i z shaderami, także naprawdę jeżeli zrobicie takie osiedle, a na przykład ze znajomymi się byście zgadali i zbudowali takie osiedle na jakimś serwerze, jeżeli ktoś coś takiego zrobi, to proszę wrzućcie screena do mnie na Discord, bardzo was proszę, bo naprawdę będzie to super wyglądało. Jednakże zanim zaczniemy budować, chciałem wam, mordeczki, tylko przypomnieć, że aż 79% z was nie subskrybuje jeszcze tego kanału, także jeżeli doceniacie moją pracę, to fajnie było, jakbyście teraz zostawili suba, to was nic nie kosztuje, nawet jeżeli się rozmyślicie, no to będziecie mogli sobie wtedy go cofnąć, a mi to naprawdę zrobi wielką przyjemność, jeżeli w tym momencie zrobisz to, co na tym czerwonym przycisku tam na dole i dołączysz do Paiks Teamu, będzie to naprawdę dla mnie mega, mega miła rzecz. W takim razie, widzu drogi kochany, przejdźmy właśnie teraz do budowania. Wymiary oczywiście jak zawsze nade mną, chociaż wymiary są proste, po prostu robicie kwadrat 11 na 11. Pamiętajcie, że ja liczę tak o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i później liczę od tego bloku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeżeli tak będziecie to liczyć jak ja, to na pewno wszystko zrozumiecie i wyjdzie wam naprawdę, naprawdę dobrze. Pierwsze piętro zaczynamy sobie od tej strony. Ja sobie buduję początkowo na 4. Później tu sobie robię cyk na 3. Tu robię sobie cyk na 3 i tu sobie zamykam w taki oto sposób. Tu natomiast robię coś takiego, taką L-kę w ten sposób. Tu natomiast robię cyk Cyk. Ok. I tu tak naprawdę to podwyższam sobie o 1 i tu sobie zamykam. Tak? Nie, sorry, tu sobie zamykam. O, żeby było coś takiego. Taką literkę małą, takie H w sumie. Tylko H się robi z tej strony. Z tej strony by było H, tak? H, tak. Z tej strony było H, takie odwrócone H robimy. Ok? I teraz z tej strony robimy po prostu tak i dodajemy sobie oczywiście tutaj deseczki. W taki oto sposób to wygląda. Z tej strony natomiast robimy sobie tak, że ciągniemy sobie to do jakiego momentu tak naprawdę chcemy. Tutaj jakby to jest kwestia i wyłącznie, tylko i wyłącznie tego, jak szybko chcecie mieć okno. <clears throat> Dlaczego? Ponieważ tutaj w tym momencie gdzieś musimy zrobić okno, miejsce na okno. I to miejsce będzie zrobione w taki sposób, że robimy je coś takiego. I ja bym proponował zrobić w ten sposób. Możecie ewentualnie cofnąć jeszcze trochę, tak prawie na pół, tylko żeby większa część była tego deskowego, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Widzicie, większa część jest tego deskowego. Także bardzo bym prosił, żebyście się tego trzymali, bo to będzie wtedy fajniej wyglądało. Tak w mojej opinii w każdym razie. Nie wiem jak według was, ale moim zdaniem to będzie wyglądało po prostu fajniej. Z tej strony oczywiście robimy sobie też okno, tylko robimy je od razu. I tu tak naprawdę możemy troszkę zaszaleć i zrobić szersze to okno niż tam. Ja tak chyba zrobię, wiecie? Albo dobra. Tak tylko o jeden szersze, nie będę aż tak szalał tutaj z kolei. W razie coś sobie powiększymy, bo tu jeszcze będzie nam dochodził taras i tak dalej i ja nie chciałbym, żeby później to poprawiać czy coś. Tutaj tak naprawdę z tej strony będzie to troszkę inaczej wyglądało. Dlaczego? Ponieważ robimy sobie coś takiego, że musimy zrobić sobie takie... Ja w każdym razie, no znaczy nie musicie, ale popatrzcie, widzicie? Ja zrobiłem coś takiego. Tam, nie? Czyli widzicie, tutaj mamy jakieś dwa, później tu z kolei mamy jakieś trzy, że wiecie, to tak trochę bardziej w to ingeruje, jakby bardziej wnika w tą strukturę. No i tu mamy w ogóle jakieś tak mega oddalone, bo mamy to oddalone o coś takiego mamy jeszcze tutaj zrobione, nie? Gdzie taki element, tylko tam to jest inaczej jeszcze zrobione, bo tam w ogóle jest to wypuszczone trochę dalej, także w sumie to wypuśćmy sobie troszeczkę dalej. Ok, niech to tak nie ingeruje mocno. Coś takiego możemy sobie zrobić, albo zrobić tak jak tam, czyli w ten sposób na odwrót, nie? Że będzie takie troszkę schodkowe jakby. No, tylko że tu jeszcze musimy mieć o dwa. No i gituwa. I mamy coś takiego i moim zdaniem ta ściana wtedy nie wygląda tak biednie, bo jakbyście zrobili taką prostą, albo taką jak tutaj z tej strony, no to mamy już jedną taką zwyczajną stronę, będzie to wyglądało po prostu jak dom przecięty na pół i moim zdaniem no nie polecam, nie polecam widzowie, fajnie by było, jakbyście zrobili tak jak ja, bo będzie mi miło. No, dobra. I teraz tak o, teraz tu musimy zrobić podłogę na tym etapie. <clears throat> Także tu sobie możemy zabudować i tutaj tak naprawdę już nie jest ważne to, jakim materiałem, znaczy no jest ważne w sumie, bo musicie zrobić sobie to najlepiej właśnie betonem białym, nie? Coś takiego i tutaj będziemy sobie robili taras i ten taras Robimy sobie na 2. I na razie tak to zostawmy, bo żeby się nie pomylić. Dobrze, tu zróbmy sobie tak o, tu będzie na pewno miejsce na schody, nie? Także tu musimy sobie zostawić taki kwadracik na razie. Tu od razu od wewnątrz przeciągnijcie to do końca w taki oto sposób. No i tu sobie wykładamy oczywiście niczym innym jak białym betonem, żeby to po prostu elegancko wyglądało i ładnie nam się działo. Jeżeli ktoś nadąża ze mną budować, to szacun, naprawdę. Zaraz przestanie. <laughs> Nie, a tak serio to staram się to jakoś tak, wiecie, troszkę wolniej wam tłumaczyć, ale no nie zawsze to wychodzi. No i teraz tak naprawdę zostało nam przejść do drugiego piętra, a właściwie do pierwszego piętra, sorry. No więc tak, żeby zacząć w ogóle to górne piętro, to fajnie by było, jakbyśmy skończyli pierw ten balkon, nie? Tutaj myślę, żebyśmy zrobili sobie coś takiego, że robimy tak, tu na 3, oczywiście z kwarcu to robimy i tu tak o, nie? No i tu wtedy sobie stawiamy jeszcze diorytowe płotki. W każdym razie ja stawiam, nie musicie, jeżeli chcecie, żeby ten balkon wam tak lewitował, to jakby spoko, prawa fizyki w Minecrafcie na to pozwalają i możecie to zrobić. Dlaczego tak robimy? No bo tu będą szły szyby i właśnie to jest naszym wyznacznikiem, że tu musimy dać czy z jednej i czy z drugiej. Dlaczego? Bo tu będą szły nasze szyby. W taki oto sposób. Natomiast tu będziemy mieć okno na 2 i tu na 2, no i na środku raz, 2, 3. Nie? Pamiętacie? Tutaj robiłem wyjście. Znaczy w tę stronę robiłem wyjście. No, tu natomiast nie będzie wyjścia. Ok. Teraz tak o, tu podnosimy na sobie na 2 i tu już robimy sobie piramidkę standardową, nie? Czyli robimy 2, 3, 4, 4, 5, 6 i sobie tu tak robimy, żeby to nam się w środku spotkało. Na razie to wygląda jak kupa, nie przejmujcie się, będzie wyglądało sztos. Jak ja mówię, że będzie wyglądało sztos, to musi wyglądać sztos. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Tutaj oczywiście robimy idealnie tak samo jak jest tam, czyli po prostu jedyne co musicie zrobić, to to przekopiować. Nawet myśleć tu nie trzeba, po prostu sobie to kopiujecie. Tak samo jak jest zrobione z tamtej strony. Ok. Elegancko. Git. Cyk. Ok, jak ktoś z Was w ogóle ma taki domek, no to będziecie mieli teraz go w rzeczywistości zbudowanego, bo to jest projekt, który pochodzi z rzeczywistości, także będziecie mogli, jeżeli ktoś ma taki domek w rzeczywistości, to teraz macie swój domek zbudowany, tak myślę, dość dobrze odwzorowany w grze, w Minecrafcie. Dobra, teraz tak o, tutaj mały detailing. Rozwalamy sobie to. Tak gdzieś dotąd myślę. Dotąd zróbmy. Dotąd zróbmy i tu robimy sobie w sposób taki, że to stawiamy sobie te kwarcowe schodki, stawiamy sobie do góry nogami. Dlaczego tak? Dowiecie się w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie. Tu teraz robimy sobie O2.
Elegancko. I tutaj robimy sobie nasz tarasik, który wypuszczamy raz, dwa i tu na trzecim budujemy sobie cyk. Tylko że w tym miejscu ja bym proponował wam zrobić coś takiego, że zrobicie sobie to, sorry, odtąd. W taki oto sposób. Co ja robię? Tak o. I nawet to możecie sobie w sumie podmienić i zrobić coś takiego. To już jakby od was zależy. Dlaczego? Dlatego, że tu i tak będą szły nasze szybki tylko i wyłącznie do końca domku. One tam dalej nie będą wychodziły z tego względu, że po prostu nie będą wychodziły. Myślę, że to jest wystarczający argument, żeby wam powiedzieć, że po prostu nie będą tam wychodziły i koniec, kropka. Dobra. I teraz tak o, przejdźmy sobie do góry. Jeżeli chodzi o górę, no to teraz musimy zrobić tak o, jeżeli robimy dach, no to standardowo ciupamy go sobie w taki oto sposób, nie? Myk, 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 myk. Okej. No dobra, tylko teraz tak o, jak sobie zrobimy tak, czekajcie, jak sobie zrobimy teraz to wszystko fajnie tak o, w ten sposób, nie? Git. To jest już ok. I to. Nienawidzę budować dachów, serio. I teraz trzaśniemy sobie tutaj coś takiego. No to za pięknie to nie wygląda, nie? Więc w Minecrafcie niestety trzeba iść na kompromisy. I musimy zrobić dach wysunięty o 2. Dlaczego? No bo teraz jak sobie trzaśniemy to, no to chyba widzicie tą subtelną różnicę i o ile lepiej wygląda to od tego, nie? To jest chyba nawet ślepy by zauważył, że to wygląda dużo lepiej. Także w taki sposób musimy to rozwiązać, żeby mieć mimo wszystko ten zalążek tego białego daszku, nie? Żeby to mieć. I teraz tutaj możemy sobie zrobić coś takiego. No i oczywiście dajemy sobie nasze furtałki, które będą nam tą taką belką łączącą. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Jeżeli ktoś wie, to bardzo proszę, żeby napisał. Wiem, że wśród Was jest wielu fachowców, mimo że się na tym nie znacie, to znajdziecie, jak to się nazywa. No i oczywiście kończymy sobie to cyk, cyk, cyk. Sorry, bez tego. Cyk, ok. Coś takiego. No i po prostu teraz jedyne, co nam zostało, no to po prostu to przeciągnąć tutaj i z tej strony zrobić identycznie to samo. Tu naprawdę wielkiej filozofii nie ma. Żadnej czarnej magii wam nie pokazuję. Ok. Nie? To jest wszystko total easy dla was, takich budowniczych, co już budowali ze mną nie jeden, nie dwa projekty. To jest to jakby, no... To tak jakbym, nie wiem, uczył was craftować siekierkę, no. Co ja mogę tu powiedzieć? To jest banał. I od wewnątrz oczywiście musimy sobie pamiętać o tym, żeby tutaj zrobić sobie elegancko wyłożenie z brzozowej deski, znaczy z brzozowej deski, z brzozowych schodków w ten sposób i wtedy tutaj kładziemy sobie normalnie cyk, tutaj cyk, no i tutaj od tej strony ciach, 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 ciach.
Ciach, ciach, ciach. To oczywiście decha. Cyk, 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 cyk. I tak po prostu robimy to wszędzie. Czyli tutaj wypuszczamy i tam od wewnątrz wykładamy. I teraz ja pstryknę paluszkami, żeby po prostu was nie zanudzać tym, jak to buduję. Zrobię cięcie po prostu i to się zrobi do końca. Ok, i jak widzicie, nasz dach jest już ładnie, pięknie skończony, wszystko zrobione. I oczywiście wyłożyłem jeszcze szyby tam, gdzie nie było, czyli w tych wszystkich pustych miejscach po prostu wstawiacie szyby, z wyjątkiem w tym, to od razu zrobiłem wyjście. I teraz przejdźmy do tego, jak zrobić schody. Tutaj na początku stawiamy sobie w tym miejscu na równo z oknem o jeden odstępu, z każdej strony stawiamy sobie filar. I teraz robimy ciach, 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 ciach i voilà! Wszystko gotowe, elegancko. I tu pozostaje nam tylko zrobić sobie cyk, obudówkę i nikt nam tu nie spadnie, ni nic, wszystko jest zrobione elegancko i tutaj mamy sporo miejsca. Stawiamy sobie oczywiście od razu lampeczki. Lampeczki ja sobie stawiam w tych miejscach, takich standardowych, gdzie przeważnie stawiam, chociaż tu w tym momencie tu będzie telewizor, to sobie tak postawię. Tutaj sobie jedną postawię na pewno, bo tutaj tak nic nie zrobię. Tutaj. No i mamy tutaj doświetlone. Teraz chodzi jeszcze o to, żeby to doświetlić ładnie z zewnątrz. Z zewnątrz oczywiście robimy troszkę inaczej, ponieważ one muszą być zrobione tutaj, na tych narożnikach. O, coś takiego, że wiecie, jakby one były takie przywiercone do tego. No wiecie, o co mi chodzi. No, tutaj robimy w tych miejscach. To też wygląda tak, jakby one tam były, wiecie, takie, znaczy no to ma wyglądać tak, jakby były tam przywiercone, wiecie o co kaman. Tutaj stawiamy sobie za filarami od razu. No i tu oczywiście w tym samym miejscu ciach, ciach, żeby to elegancko, ładnie, pięknie wyglądało. No to tak o, tutaj mamy wszystko zrobione. Tutaj mamy wszystko zrobione. No dobra, Patryk, no ale co dalej? No dalej trzeba jeszcze zrobić jakieś wejście, nie? No to ja sobie trzaskam tutaj ciach, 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 ciach. No i lecimy za dom. Za domem robimy sobie tutaj tak o. A właśnie, widzicie, tutaj rynnę. Trzeba rynnę przecież zrobić, no o. Cyk, dobra, rynna zrobiona. I teraz od tej rynny robimy sobie na dwa. Tutaj robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. No i tak naprawdę odtąd ja sobie pozwolicie, że zrobię to komendą. Chociaż czekajcie, w sumie to ja mogę to i odtąd zrobić komendą. Odtąd zrobimy to komendą. Znaczy ja to zrobię komendą, wy to zrobicie ręcznie, bo ja nie chcę was zanudzać tym, bo to jest po prostu tylko podmiana bloków. Musicie to podmienić na bloki white concrete, to jest biały beton, nie? Chyba. O, biały beton, tak, elegancko. I teraz tutaj robimy sobie... No właśnie, właśnie, gdzie? Gdzie? No widzicie, czyli o jeden za mało zrobiłem. Kurczaki pieczone, czyli tu musi być na 5, na 4. Czyli tak, no widzicie, tak to jest, tak to jest. Dobra, tu robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Ciach, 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 ciach. Tu układamy sobie cyk, myk, fuch.
Stoliczek ładny. No i tutaj tak naprawdę pozostaje nam dodekorować, czyli tu jakieś kwiatki. U mnie w tym wypadku będzie to coś takiego. Wiem, że to nie wygląda za pięknie, ale niestety musimy poczekać na te takie te, bo mają być w tym nowym Minecrafcie, nie? W tym 1.17 mają wyjść te takie te drzewa jakieś tam dziwne i tam będzie można ich nie dorastać i one będą takie fajne, właśnie takie krzaczki tej wielkości wtedy będą, nie? No i tak naprawdę całość mamy skończone, no słuchajcie. No co tu, nic więcej dodać, nic więcej ująć. To i tak dalej, zobaczycie, to zobaczą, wiecie, jak zrobić ten piecyk i całe wnętrze tego domu zobaczą oczywiście wspierający. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to zapraszam, macie tu obok przycisku subskrybuj, tam na dole taki przycisk wesprzyj. Chyba najtańszy wspierający kosztuje 5 złociszy polskich simoleonów i będziecie mogli mieć dostęp do tego, jak zrobić wnętrze i tak dalej. Zwyczajne wnętrze, ja to też, wiecie, nie wydziwiam, ale jak ktoś nie ma pomysłu, to zachęcam i będzie bardzo miło powitać Was w gronie wspierających. No i jeszcze oczywiście z takich rzeczy, co mogę Wam pokazać, o które wspierający nie będą, bo wiecie, wspierający, jakbym wam pokazał za dużo, to zaraz by mówili: Patryk, a my cię wspieramy, a ty nas masz w poważaniu, nie? No to wiecie, nie mogę tak zrobić po prostu. Stawiamy sobie drzewko. Ej, wyrosło nawet takie samo! Ale czad. Dobra, to wam powiem, ile kratek od tego. Raz, dwa, trzy, cztery kratki od tego. Wyrośnijcie sobie akację. Tu z tyłu oczywiście też jakąś akację. Jedną, drugą, jakieś zielicho standardowe, nie? Wiecie o co kaman, ja wam nie muszę mówić. No i oczywiście pamiętajcie, nie lubimy tych podwójnych, także te podwójne idą won. Ta duża trawa idzie out, no wiecie, no trawnik musi jakoś wyglądać. Niestety nie ma jeszcze w Minecrafcie takiej malutkiej, fajnej trawki, żeby tak fajnie rosła, więc musimy mieć taką dużą, brzydką trawę, znaczy dużą, brzydką. Ta duża, ta co teraz słucham jest brzydka, no ta jeszcze jest w miarę okej. Tak wiecie, patrzycie na to, okej, spoko. No i jeszcze jedna rzecz, mianowicie oświetlenie od boku, no bo co to za domek bez oświetlenia po boku? No jak to Patryk nie zrobił oświetlenia? Wybaczcie widzowie, już to robię. Robimy raz, dwa, trzy odstępu z jednej strony i na czwartym stawiamy. Raz, dwa, trzy odstępu i na czwartym stawiamy i dzięki temu mamy tutaj 3, 3, 3. Czyli elegancko mamy wyrównane. I z drugiej strony standardzik tak samo. Raz, dwa, trzy, ciach. Raz, dwa, trzy. No tu trochę lipnie. To z tej strony walnijmy. Tu będzie troszkę inaczej, ale to nic. I teraz wam pokażę, jak wygląda w nocy oczywiście. Czyli robimy sobie time, set, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, enter, pyk. Drodzy widzowie. Drodzy widzowie, czy ten domek nie wygląda sztos? No powiedzcie sami. No nic ino budować i mieszkać, a jest banalnie prosty w zbudowaniu, także mam nadzieję, że docenicie ten ładny domeczek, ten ładny projekcik.
Jakimś lajkiem, jakąś subskrypcją, będzie mi bardzo miło. Kto nowy dojdzie, to niech napisze proszę w komentarzu, że dał subka. No i być może rozważę to, jak sprawdzę jeszcze, czy faktycznie jest w nowych subskrybentach, a sprawdzę, no to wtedy dostanie może jakieś serduszko albo cusik. Zobaczymy, zobaczymy, pomyślimy, zobaczymy. Dobra, także co, z mojej strony to wszystko. Jeżeli wam się podobało, pode mną mój Instagram, także wpadajcie tam. Mam nadzieję, że wpadniecie, tam was często o coś pytam, także pokazuję też nutki jakieś nowe, które mogą wyciec. No dobra, nieważne, tam możecie sobie wpaść, zaobserwować mnie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Mój Discord jest w opisie, mój Instagram też jest w opisie. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, ja się z wami żegnam. No i ze wspierającymi widzę się dosłownie za sekund 5, bo już na pewno jest od razu filmik na takim, wiecie, specjalnym, ukrytym dla wspierających YouTube'ku na moim kanale, także dziękuję wam bardzo i ze wspierającymi widzę się zaraz, a wszystkim innym życzę miłego weekendu i do zobaczenia. Siemano, ja, cześć! A, jeszcze tylko tak ten, w poniedziałek będzie fajny filmik, to ten. O 12:15. Pamiętaj, widzu, nie Minecraft, ale wbij. Będzie fajnie.